Witajcie Szurki, witam serdecznie. Witam po krótkiej przerwie. Zapraszam na kolejny odcinek. Tym razem zabieram Was w pewne sekretne miejsce, o którym niewielu wie. Mam nadzieję, że będzie otwarte i stamtąd chciałem Wam opowiedzieć co nieco o tych wszystkich newsach, które teraz się pojawiają na temat firm technologicznych typu Facebook czy innych i podzielić się z Wami moją opinią na temat tego, jaka przyszłość nas czeka. Jak widać za mną, po mojej prawej stronie, mamy widoczek na centrum Londynu, czyli City of London. Zaraz nieopodal znajduje się ten sławny most Tower Bridge. Jest to bardzo ciekawa struktura i mam nadzieję, że uda mi się nagrać kolejny filmik już niebawem, opowiadający właśnie o tego typu budowlach, które to mocno nawiązują do starożytnej cywilizacji o nazwie Tartaria, która to została usunięta z kart historii. Oczywiście to są tylko teorie spiskowe, niemniej jednak uważam, że jest w tym bardzo dużo prawdy. No ale nie przedłużając, zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Właśnie wybieram się w to miejsce, to sekretne miejsce i tam opowiem Wam o tym, co nas czeka. Zapraszam serdecznie. Siema Szurki. Właśnie dotarłem do tego sekretnego miejsca, które chciałem Wam pokazać. Nie wiem, czy będzie dobrze widać, bo nie ma tutaj świateł. Znajduje się zaraz pod mostem.
który nazywa się Tower Bridge. I to jest właśnie ten jeden z najsławniejszych mostów w Londynie i w całej Wielkiej Brytanii. Ogólnie temat dzisiejszego odcinka nie będzie ani o tym moście, ani o starożytnej cywilizacji, która to prawdopodobnie miała bardzo duży wpływ na tego typu budowle. Mam nadzieję, że nie zaleje mnie dzisiaj, ponieważ zazwyczaj jest tutaj bardzo dużo wody. I jak na przykład widzicie te budynki, te balkoniki tutaj, to woda sięga właśnie aż pod te balkoniki. Także trochę mi się dzisiaj poszczęściło. Niemniej jednak postanowiłem, że właśnie nagram ten odcinek z tego miejsca, ponieważ jest specyficzne i takie klimatyczne. Potem podam Wam dokładną lokalizację tego miejsca, to jeżeli będziecie odwiedzać Londyn, to możecie sobie tutaj przyjść. No więc o czym chciałem dzisiaj mówić? Chciałem Wam wspomnieć o tak zwanym metaverse, o którym na pewno już wielu z Was słyszało. Chodzi tutaj o nową nazwę Facebooka. Facebook postanowił zmienić nazwę na Meta. I zanim dojdę do puenty, chciałem Wam zwrócić uwagę na chronologię wydarzeń, które to miały miejsce dość niedawno. A mianowicie, jeżeli sobie przypomnicie, co się działo miesiąc temu, to dojdziecie do wniosku, że jest tutaj pewna zaplanowana akcja. Miesiąc temu wszystkie główne korporacje technologiczne, takie jak Facebook, WhatsApp, Instagram, nawet Twitter, Amazon, przestały działać na kilka godzin. Pojawiło się oczywiście wiele teorii spiskowych na ten temat i osobiście wcale się nie dziwię, ponieważ takie sytuacje nie zdarzają się często. A o ile pamiętam, to w historii Facebooka nie było takiej sytuacji, która spowodowała zawieszenie serwerów i stron na kilka godzin. Osobiście myślę, że było to wszystko zaplanowane. Było to swego rodzaju, był to taki znak, który mówił nam, że Facebook upada. I teraz idąc dalej tym tropem, zwróćcie uwagę, że dosłownie kilka tygodni po tej sytuacji, 2-3 tygodnie po tej sytuacji, szef Facebooka zaczął promować projekt o nazwie Meta, Metaverse.
Co on oznacza? Słowo meta ma wiele znaczeń. Z greckiego oznacza ponad, poza. Kolejnym takim znaczeniem jest znaczenie słowa hebrajskiego meta, który oznacza śmierć. I teraz łącząc kropki, Facebook upada. Następuje śmierć Facebooka. Meta to finish. Meta to coś, co się kończy, a także coś, co się zaczyna. Szef Facebooka przedstawił nam wizję przyszłości, która to będzie związana z światem wirtualnym. Tym razem będzie to świat wirtualny, którego jeszcze nie widzieliśmy. Facebook upada, a na jego miejsce wchodzi o wiele potężniejsza bestia, która to będzie rzekomo łączyć ludzi. Owszem, będzie łączyć, ale będzie także odłączać nas od świata rzeczywistego. Metaverse. Śmierć starego świata. Verse, universe, wszechświat. Universal, czyli uniwersalny świat, wszechświat. Meta, świat wirtualny danych, świat danych, metadane. Wszystko jest powiązane. I teraz jeżeli zwrócicie uwagę na to, że właśnie jesteśmy w okresie tak zwanego resetu, o którym mnóstwo ludzi już zaczyna głośno mówić, no to dojdziemy do wniosku, że jest to kolejny krok do wprowadzania sztucznego świata i zamykania nas w boksie. W przyszłości, bo oczywiście podejrzewam, że jeszcze zajmie to sporo czasu, co najmniej kilka, jak nie kilkanaście lat, aby wprowadzić ten system całkowicie w życie. Ale jeżeli dojdzie do tego, że świat wirtualny będzie już tak realistyczny, że będzie ciężko odróżnić go od rzeczywistości, no to okaże się, że będzie nam bardzo ciężko odróżnić, co jest prawdziwe, a co jest sztuczne. Stworzą nam świat, nowy świat, nowy porządek świata zaraz przed naszymi oczami. Wyobrażacie sobie to? Następuje zmiana, jakiej świat jeszcze nie widział. Zostaniemy zamknięci w świecie wirtualnym. Nowe pokolenia będą awatarami. Awatarami w awatarach. Kokonami w kokonach.
Oczywiście będą nam dawać mnóstwo korzyści, takich powiedzmy korzyści, które będą jak magnes, będą nas ciągnąć, ponieważ będziemy o wiele łatwiej się komunikować z innymi, którzy będą znajdować się na przykład po drugiej stronie świata, a będziemy na przykład rozmawiać z nimi w naszym pokoju, widząc ich na żywo. Takie hologramy wyświetlane w naszych pokojach. Całe światy w zasadzie wyświetlane w naszych pokojach. Do czego jeszcze doszedłem, to to, że oczywiście to wszystko będzie powiązane z tak zwanym internetem rzeczy. To dlatego jest teraz taka presja na wprowadzanie różnego rodzaju urządzeń i łączenie ich między sobą. To dlatego moim zdaniem powstają takie projekty, z którymi się mocno nie zgadzam, typu iHub Global, które to dają ludziom poczucie tego, że będą mogli uzależnić się finansowo w zamian za instalowanie tego typu urządzeń, które to będą tworzyć swego rodzaju sieć. Sieć pozwalającą budować wirtualne światy w czasie rzeczywistym. Czyli po prostu teraz na przykład jak będę sobie chodził po tych kamieniach tutaj na brzegu, ten świat będzie stworzony dla mnie i będzie na przykład światem, w którym będę chodził po zielonej trawie. Jest tutaj nawiązanie do tak zwanego internetu rzeczy, internetu ciał, nad którym pracują od wielu lat. Internet of Things pojawił się pierwszy raz po wypowiedzi szefa CIA Davida Petraeusa, który to jako pierwszy podał tą ideę połączenia wszystkich urządzeń na świecie w jeden wielki globalny system, który to będzie sczytywał informacje zewsząd. I teraz, jeżeli zwrócimy uwagę na to, co Facebook wprowadza, no to dojdziemy do wniosku, że jest to kontynuacja i jest to krok milowy. Jest to coś, co moim zdaniem zmieni bieg historii, ponieważ na projekcie Facebooka o nazwie Meta na pewno się nie skończy. Zaczną powstawać kolejne projekty, bardziej rozbudowane. Wiele firm, korporacji technologicznych będzie wprowadzało jeszcze lepsze systemy wirtualnej rzeczywistości, VR.
Do tego potrzebne są im systemy przesyłu informacji. Do tego potrzebne są im urządzenia, które to będą się komunikować ze sobą, zbierać dane z otaczającej nas rzeczywistości na każdym kroku. Będą zbierać wizualne obrazy. Naszymi oczami będą mogli widzieć wszystko i w tym samym czasie zmieniać tą wizję. Meta, śmierć, śmierć starego świata. Coś, co jest ponad. Coś, co znajduje się poza naszą percepcją. Matrix, nakładka na nie tylko rzeczywistość, ale na nasze ja. Dużo by tutaj opowiadać, ale robi się już bardzo ciemno i chyba będę wracał. Ogólnie chciałem Wam o tym wspomnieć, ponieważ no, coraz bardziej klarowne się staje to, co wprowadzają za naszymi plecami. I niewielu ludzi to zauważa, ponieważ jak wiemy, ludzie są skoncentrowani na czymś innym. Może to właśnie dlatego ta cała pandemia została wprowadzona, aby tylko odwrócić naszą uwagę od tego, co się wprowadza za kurtyną. Może to dlatego właśnie wprowadzono te wszystkie restrykcje, maski, dystanse, abyśmy tylko skupiali się na tym, nie widzieli tego, nad czym pracują elity. No i to jest takie moje skromne zdanie na ten temat. Oczywiście już informacji odnośnie nowej nazwy Facebooka jest mnóstwo i możecie sobie je sami znaleźć. Niemniej jednak uważam, że będzie to coś, co po prostu zmieni bieg historii i zamknie nam oczy już całkowicie. O, patrzcie, co znalazłem. Co to w ogóle jest? Obraz człowieka żyjącego w starych czasach, zamkniętego w boksie, w ramce.
Dobra, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że jakoś to fajnie wyszło, jak zawsze. Następne odcinki postaram się nagrać z innych miejsc, w których to opowiem o starożytnej cywilizacji o nazwie Tartaria, która to rzekomo istniała na naszym świecie jakiś czas temu i która to została po prostu zniszczona. Cała jej historia została przekręcona. Starożytne budowle zostały zamienione na kościoły, na różnego rodzaju święte miejsca. I może akurat ten most nie jest pozostałością tej cywilizacji. Niemniej jednak wiele budynków bardzo dużo mówi nam o tym, że jednak faktycznie jakaś tam cywilizacja wcześniej istniała. No ale to są tylko teorie spiskowe. Dzięki za dzisiaj. Pomyślcie sobie o tym, co wam powiedziałem i napiszcie, czy też tak myślicie, czy się zgadzacie z tym, co powiedziałem, czy nie. Jakie jest wasze zdanie na ten temat? Co sądzicie o tym projekcie Meta, Metaverse, świata wirtualnego? No i tyle. Dzięki za dzisiaj. Dobranoc. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.